Jeżeli chodzi o rehabilitację, to jest około dwa do dwa i pół tysiąca dzieci.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Roman Lewandowski, dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Rehabilitacyjnego dla Dzieci w Ameryce. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, jeżeli spojrzymy sobie na dane czy na statystyki, ilu pacjentom, młodym pacjentom wy pomagacie powiedzmy w skali roku? Jaka to jest, jaki to jest rząd wielkości?
Jeżeli chodzi o alergologię, to jest około pięciu tysięcy małych pacjentów, którzy u nas przebywają w, na różnych formach hospitalizacji i kilka tysięcy w poradni. Jeżeli chodzi o rehabilitację, to jest około dwa do dwa i pół tysiąca dzieci. I też w różnych formach, mówimy o rehabilitacji neurologicznej, rehabilitacji ogólnoustrojowej, w małym zakresie pulmonologicznej, no i też rehabilitacja dzienna.
Trochę już pan dyrektor zdradził, ale właśnie, bo myślę, że szpital w Ameryce kojarzony jest głównie z tą działalnością rehabilitacyjną, ale no ten zakres usług, w dużym cudzysłowie medycznych, które świadczycie, jak już słyszeliśmy, jest znacznie większy. To jak, jakich obszarów, przybliżmy, dotykacie?
Tak, tak, tak. Jeszcze, jeszcze dodatkowo mamy chirurgię jednodniową. Tutaj się głównie specjalizujemy w chirurgii ręki, ale też pewne zabiegi dotyczące kolana. Oczywiście to są jednodniowe zabiegi, albo artroskopia, albo właśnie małe zabiegi w zakresie chirurgii ręki. No i dosyć mocno rozwinięta jest poradnia ortopedyczna. To tu jest też kilka tysięcy osób, ale to są głównie osoby dorosłe. Też kilka tysięcy osób rocznie.
W jakim kierunku właśnie te części waszej działalności chcecie rozwijać? To jest modernizacja sprzętu?
Budujemy taki obiekt to ponad dwa tysiące dwieście metrów kwadratowych z pieniędzy unijnych, ale też z dużym dofinansowaniem z samorządu województwa. To są pokoje dla matek z dziećmi, dlatego że teraz praktycznie dziecko poniżej dziesiątego roku życia nie zostaje samo na oddziale. Rodzice chcą być z tym dzieckiem. No teraz staramy się zachować jednak ten komfort, bo to jest pobyt kilkutygodniowy, to nie jest dwu, trzydniowy pobyt, ale to są trzy, cztery tygodnie, jeżeli chodzi o takie dzieci z ciężkimi uszkodzeniami neurologicznymi. No i ta rodzina no, musi mieć jakiś komfort, żeby ten czas przebyć.
To duża inwestycja, którą teraz żyjecie, ale myślę, że no nie zdradzamy już wielkiej tajemnicy, bo o tym mówi się i mówi się głośno, bo temat jest niezwykle ważny. Duże Centrum Psychiatrii Dziecięcej powstanie. Będzie to tak naprawdę drugi oddzielny szpital, ale ciągle na waszym terenie, pod waszą kuratelą.
Tak, tak, tak. Tutaj pan marszałek wraz z zarządem zaproponował, żeby to Centrum Psychiatrii Dziecięcej zorganizować na działce, na obszarze szpitala w Ameryce. No i my takie wyzwanie podjęliśmy. Miałby być to ośrodek wysokospecjalistycznej, całodobowej opieki psychiatrycznej, oczywiście dla dzieci i młodzieży na tak zwanym trzecim poziomie referencyjnym. No i w skład jego wchodziłyby też dwa niższe poziomy, czyli Centrum Zdrowia Psychicznego dla dzieci i młodzieży i tam wchodzi w skład pobyt dzienny i poradnia psychiatryczna, ale też byłby zespół środowiskowej opieki psychologicznej i psychoterapeutycznej. Jeżeli chodzi o ten ośrodek wysokospecjalistycznej opieki, ten trzeci poziom referencyjny, tutaj mówimy o pobycie stacjonarnym, to tam oczywiście musi być izba przyjęć całodobowa, no bo dzieci mogą trafiać nagle w różnych sytuacjach, próbach samobójczych, bo to jest olbrzymi problem obecnie. A i oprócz izby przyjęć byłyby trzy oddziały, byłyby to właśnie te trzy oddziały psychiatryczne, jeden dla dzieci najmłodszych, takich do sześciu siedmiu lat, gdzie też właśnie mamy przebywałyby, czy rodzice, generalnie opiekunowie z tymi dziećmi. Potem byłby to oddział dla dzieci takich starszych, czyli praktycznie pierwsza, czwarta klasy szkoły podstawowej, no i oddział dla młodzieży, czyli tutaj mówimy od czwartej, piątej klasy do dziewiętnastu, nawet oczywiście w pewnych sytuacjach do dwudziestu pięciu lat, ale generalnie dziewiętnaście dwadzieścia jeden lat. No też rozmawialiśmy, też są takie potrzeby, jeżeli chodzi o oddział nerwic młodzieżowych. Jest to oddział o troszkę niższych wymogach kadrowych i tutaj często trafiałaby młodzież głównie, ale też dzieci młodsze po przebytym już takiej ostrej fazie leczenia. Na przykład są takie sytuacje, że ktoś, kto ma ustabilizowaną sytuację rodzinną, jest też w zasięgu szpitala, to przyjeżdżałby na pobyt dzienny, byłaby ta terapia kontynuowana w formie pobytu dziennego, no ale są takie sytuacje, że dzieci na przykład czekają na umieszczenie w rodzinnym domu dziecka, czy są różnego innego rodzaju tego typu problemy, więc wtedy byłby to oddział stacjonarny. No i tutaj jeszcze jest taki plan też, żeby zbudować hostel, bo tutaj chodzi głównie o młodzież, która na przykład ma trudne sytuacje środowiskowe, też w domu rodzinnym, i żeby mogła na przykład ostatni rok szkoły zakończyć i to jest takie przystosowanie do życia, żeby tego młodego człowieka z problemami psychicznymi, z jakimiś problemami rodzinnymi przez ten rok na przykład przygotować do podjęcia już pracy zawodowej, do normalnego życia w społeczeństwie. I tutaj jeszcze też jest taki jeden bardzo istotny problem, a mianowicie chodzi o oddział, ner- o, przepraszam, o oddział niedoborów odżywiania, bo dosyć duży problem jest szczególnie wśród młodych dziewcząt anoreksji. I to jest generalnie schorzenie związane jednak z, z psychiatrią, z psychologią, no i też takie potrzeby są tutaj, szczególnie pan dyrektor Zakrzewski zwraca uwagę, że taki oddział powinien się znaleźć w centrum.
Drodzy Państwo, sami słyszycie, jak ważna i przełomowa, i to chyba nie jest nadużycie, będzie to inwestycja. Trzymamy mocno kciuki, żeby wszystko się udało. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem był Roman Lewandowski, dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Rehabilitacyjnego dla Dzieci w Ameryce. Piękne dzięki za rozmowę.
Dziękuję również, do usłyszenia.